Siemano byki. I dzisiaj mm, troszkę ciszej będę jednak mówił, bo jest godzina mm, dwudziesta czwarta dziesięć. A ja chcę nagrać jeszcze ten materiał, więc dziś sobie posprawdzamy nowe, a raczej postaci, które są mm, płatne za pieniądze w y, Brawlhalla. Najpierw sprawdzimy sobie Shovel Knighta, którego jestem ciekaw, bo pewnie nikt nim nie gra. Weźmy sobie random. I Hattori. Oczywiście na botach, bo y, będziemy musieli sprawdzać, nie mam dostępu do takiego konta, żeby na online sobie to wszystko sprawdzać. Y, ale to nawet spoko będzie. No raczej jeśli chodzi o te główne ataki, no to nic się nie zmienia. Ale, aha, i on sobie takiego... Więc jest jakaś kotwica. Wali. Albo robi coś takiego. Rozumiem. Takie diamenciki wypadają. Siup. Okej. No, nie, nie, nie. Tak, to nie spadamy, ziomeczko. No, jeszcze mnie głowa boli. Może być ym, troszkę przymulasto, chociaż spróbuję, żeby było troszkę weselej. Okej. To jest z boku. To jest zwykły. To jest od dołu. I okej, to już mamy tak jakby przetestowane. To już mamy przetestowane to. Więc troszkę też bliżej mikrofonu. Żeby mnie było trochę lepiej słychać, bo no, nie będę mówił za głośno. Tak, zwykły to jest coś takiego. To jest ten, a od dołu. Okej. Okay. Spoko, co jest frames? Okej, Power View. Ciekawe. Można sobie zmienić legendę. Moją nie było. To o co chodzi? Nie. Yy, bot settings. Hattori, a jestem Ignaś. Co? Nieważne, dobra. A coś dziwnego. W takim razie będę musiał po prostu wyjść i wziąć ym, czarnego rycerza. Myślę, że te rycerze się za dużo nie, nie zmieniają, bo to jest jednak rycerze. Chociaż dlatego wezmę sobie y, tego, bo ten wygląda epicko. Z tego co kiedyś sprawdzałem, no to właśnie tam ci rycerze się w ogóle nie, nie, nie różnią niczym. A może Plague Knight y, to zmieni. Przetestujemy sobie tylko niektóre, mam wrażenie, że tylko pasek, bo mm, Bo na to wszystko nie miałbym po prostu czasu, żeby to zmieścić w jednym materiale. Ciekawa postać. Uuu. Jakby dłużej bym pograł, to pewnie bym się wyuczył tych wszystkich jej sztuczek. No. Aha, to jest klasyczny taki atak. I mamy jeszcze... Co jest? Ale pogu. Mm. Ale fajne. Okej. Na to liczyłem. Jaka jest kolejna postać? Jest to Enchantress. No to nie będzie. Sprawdzimy sobie. Na Brawlhaven. cztery minuty materiału, a my już dobrze nie sprawdziliśmy trzy postacie tak naprawdę. No. A jeszcze z Dashem nie sprawdzimy, czy mam jakieś inne ataki. A dobrze, to, to jest chyba najmniej ważne jak na razie. No to w sumie nic nie zmienia jak na razie. Ym... Co jest na razie jakoś? Powtarzam, koronawirus jest służy. Hmm. Co ja mogę się tak teleportować? To fajna opcja. Ym, kolejna to jest ta taka kulka i ona... Tak, wiedziałem, że to tak sobie tak poleci. To jest jakiś crossover, nie wiem, daska czy coś takiego? To jest klasyczny. To jest dołem. Okej, tak naprawdę tylko tyle chciałem wiedzieć. Lecę do następnej postaci, jaką jest Globlox.
Globox.
I Globlox to jest... Hmm, chyba już crossover, prawda? Wraxa? Hmm, tak, a nie, Cassidy crossover. To jest crossover Cassidy. Globlox jako crossover mi się <laughs> o wiele bardziej podoba jako postać, oczywiście, w crossoverze niż Cassidy. Więc patrzcie, to jakieś takie lasso od dołu, coś w tym stylu. A no, broń ma taką samą jak Cassidy, dobrze. Dobra, to jest zwykłe, a to jest jakieś... To nic nawet jej nie robi. Nie o to mi chodziło. Nie o to mi chodziło, nie o to mi chodziło. Okej, no, skocz tu. To przecież nic nie zmieniło. A jeżeli lubię grać bombkami, to po prostu musiałem to zrobić. Mam pistolet i mogę... Chciałem nawet powiedzieć, czego to było. Co? A. Globlox ją porobił.
Uhuhu, fajne. Jest, można sobie tak kogoś dobić, nie? Wiecie. No! Bogu. Dobra, nic więcej nie ma jakichś fajniejszych ataków, więc lecimy od razu do Barbary, która pewnie też jest czymś crossoverem, tylko czym? Bryna. Bryn? Ta dziewczyna taka, mm, jakby ta jak ta niewidza trochę jakaś strażniczka aniołów, to w sumie ta Barbara jest tutaj dobrze wzięta. No i taka typowa kosa Barbary. To są dołu. Te lumy takie. A to jest zwykły atak, okej. Mm, to jest z boku. Ej, dobra, jest mocno. Więc Bryn pewnie tak samo. Aha, no tego tego bardzo nie sprawdzę. Na daszu. No ten sam. Nie wiem, tam ta postać po prostu miała jakiś dodatkowy atak tego dasha. No i Hellboy. Niech będzie, sprawdzimy sobie szybko Hellboya, bo musimy ten jeden pasek przynajmniej dzisiaj sprawdzić. Bo inaczej tu nie ma tyle czasu na takie materiały. Wolko, fajny nick. W sumie. Na taki bym nigdy nie wpadł, jeśli chodzi o Hellboy. Więc nie zdążyłem sprawdzić, czy to jest jakiś crossover, ale to sobie później sprawdzę, a wy będziecie mieli na wideo, więc nie będę musiał chyba mówić takich rzeczy. Ja spróbuję zgadnąć, czyli no. Chyba może być tego cross? Z crossover crossa? Nie, nie, nie zdaszowałem. Dobra, nieważne. To może być crossover crossa. Może to brzmi dziwnie, ale mam wrażenie, że to jest crossover crossa. Albo nie, cross tak chyba nie strzela. Nie, Sentinel? Może tak trochę. Albo ten, nie Sentinel, tylko... No jak on się nazywał? No to trzeba też wytimingować dobrze. I wtedy bardzo ładne, fajne ataki. Na daszu też żadnego nie ma. Super wybitnego Nimue Nimue. Nie wiem, skąd ona jest wzięta, bo <laughs> nie pamiętam, czy to jest z Hellboya, czy z czegoś innego. I to jest Dusk Crossover. Nimue. Ja sobie sprawdzę na nagraniu tego Hellboya, a wy będziecie mieli... O, właśnie tego Izajaha. Może to był crossover? Nie wiem, nie wiem. No w sumie tak <laughs> troszkę do Duska podobne ty ma rzeczy. To też ciekawe dosyć. Ym, więcej ataków w sumie tutaj nie sprawdzę, to...
To też jest spoko do dobijania. A że taki zwykły? Dużo się nie zmienia. Yy, Okej. Daj. Więc było z tego cmentarzu dla zwierzaków, prawda? Mm. Lean Fake. Mordek crossover. No w sumie troszkę pasuje. O, dobra. To jest zwykłe, tak? Dobra. Spoko. To też nawet. Okej. No i tak naprawdę to już tyle, serio. Okej, no spodziewałem się więcej w sumie tylko po tym. Yy, Daimyo. Gra to, jest, to może być Tegros? Może? Crossover? Ha, zgadłem teraz. Mix. Robotnix. Mm. Czekamy na broń. Mhm. Poddałem na taki atak. A. Dobra, nie może. Miecz może być czegoś innego. To po prostu nie jest film. Okej. Nic ciekawego tak naprawdę. Tak jak tamta postać. Ale może Finn. Pora na przygodę. Pora już, więc z nami chodź, odwiedzimy odległy ląd. Z Jake'em, psem i człowiekiem Finnem przygody pewne będą chwile. A, to była bajka. Troszkę podmęczyłem wasze uszy moim śpiewem. Jeżeli ktoś słyszał, to pozdro w komentarzach. <laughs> To po prostu pozdro dla byka. I jeżeli mu uszu nie wypaliło, albo go nie boli głowa. Okej, to był miecz, a teraz, a nie wiem co to, topór. Nie wiem, czy to jest crossover, bo znowu nie sprawdziłem, ale to y, będziecie mieli pokazane. Na pewno. Mm, podoba mi się ten atak.
Okej, czyli nic więcej ciekawego nie ma. Yy, jeszcze mi został tylko Jake i piraci z Irlandii, nie? Yy, Scarlet Scarbot. Zaraz będę szedł spać, bo mi troszkę właśnie głowa boli. Jednocześnie mam taką godzinę dosyć nieprzyjemną. To jest atak boku. To jest, o, to też jest spoko. Też zapomniałem zobaczyć, jaki to jest crossover, będę wiedział na nagraniu. Ym, a zwykły atak to jest po prostu taka łapka. Która nic nie zrobi, bo to jest bardziej do powietrza. Więc okej. A to... <laughs> Co to było za ciężarówka? Ciężarówka jakaś. Łapka. Okej, dobra. Została nam już tylko królewna balonowa. Mm, myślę, że na tym będzie dobrze. Lord Brax. Wiedziałem, że to jest jakiś Braxowy crossover. No, co jest? Okej, dobra, nieważne. Y kukurydza? Jakiś bananek? Aha, dobra. I tak naprawdę nic więcej chciałem się wiedzieć. Na następnym pewnie sprawdzimy sobie gwiazdy W W E, czyli crossovery takie jak John Cena, Becky Lynch, Xavier Woods, The Rock, The Rocka tak naprawdę i Johna Cena kojarzę. Asuka, Roman Reigns, Macho Man, Reigns pewnie, The Undertakera kojarzę. Później będzie ym, ten Steven Universe, czyli Amethyst, Stevoni, Stevoni, nie wiem, nie oglądam tego, nie wiem, jak to się czyta. Garnet, Perła, a to było chyba, ona się jakoś inaczej nazywa. Carmen, nie wiem. Ym, I później będzie już Lara Croft. Y, Croft. Troszkę brzmi jak... Yy, tak, jak ona ma? Mm.
Klaudia Croft? Kasia Croft? Chyba Klaudia. Coś tam Croft, na pewno. Aha, mamy do obejrzenia coś. Coś do obejrzenia? Skipnięcie. Okej, dzięki za oglądanie. Mm, To by było chyba na tyle. Thanks.